Przepiękne miasto, cudowni mieszkańcy.
Tak o Lubaniu i mieszkańcach wyrażała się Anna Jagiellonka, która odwiedziła miasto. Podczas Dnia Historii w ramach Lubańskich Dni Miasta działy się rzeczy niezwykłe. Mieszkańcy Lubania mogli na chwilę znaleźć się w czasach odległych o kilka wieków.
Odbyła się inscenizacja wjazdu Anny Jagiellonki, królowej Czech i Węgier do Lubania. Została ona przywitana przez burmistrza miasta oraz mieszczan. Następnie przejechała od Wieży Brackiej w stronę ratusza, gdzie spotkała się z mieszkańcami Lubania, którzy otrzymali z rąk królowej oraz króla odpowiednie przywileje.
Anna Jagiellonka była jedynym przedstawicielem domu Jagiellonów, który odwiedził Lubań. Przybyła do Lubania w roku tysiąc pięćset czterdziestym szóstym przejazdem. Ona wracała ze Śląska i kierowała się do Pragi. W dniu dzisiejszym postanowiliśmy odtworzyć to wydarzenie i przywitać uroczyście królową Czech i Węgier w murach naszego miasta. Jesteśmy tuż po inscenizacji. Myślę, że udała się doskonale, zrobiła wielkie wrażenie. Królowa czeska, dziewczyna, która się wcieli, wcieliła w królową czeską, miała przepiękną suknię. Towarzysząca jej szesnastowieczna piechota również robiła ogromne wrażenie. Także myślę, że inscenizacja tego historycznego wydarzenia udała się.
Jest to jedna z moich ulubionych ról. Natomiast mieszkańcy i cała inscenizacja była fantastyczna, jedna z najlepiej przygotowanych, które widziałam, z największą dbałością o szczegóły, także cudownie.
W stworzenie inscenizacji włączyły się dziesiątki lubańskich pasjonatów historii.
Ta inscenizacja była możliwa dzięki stowarzyszeniu, między innymi, znaczy dzięki między innymi środkom transgranicznym, ale zaangażowaniu Muzeum Regionalnego, Łużyckiego Centrum Rozwoju oraz Gimnazjum numer trzy, a także grupy rekonstrukcyjnej z Wrocławia.
Lubimy nasze miasto, chcemy uczestniczyć w jego życiu, no i tworzyć to życie kulturalne i historię odtwarzamy, choćby dlatego, że no, sam jestem historykiem. Poza tym dyrektor muzeum pasjonat właśnie odkrywania historii Lubania, motor napędowy takich imprez. Yy, Grupa nauczycieli, o których wspomniałem, także to wszystko plus chętni uczniowie mimo wakacji, jak widać, zjawili się po to, żeby kolejną imprezę zorganizować dla mieszkańców Lubania.
W Dniu Historii na wszystkich, którzy przyszli na lubański rynek, czekały stoiska rzemieślników, przy których każdy mógł spróbować swoich sił i samodzielnie coś wytworzyć.
Ponad dwadzieścia stoisk rzemieślniczych, na których możemy poznać tajniki funkcjonowania średniowiecznego rzemiosła. Co więcej, każdy może wykonać samodzielnie wiele elementów, wiele rzeczy, przedmiotów, które kiedyś towarzyszyły ludziom na co dzień, a dzisiaj ani o nich nie pamiętamy, ani nie wiemy, jak ich wytwarza-, jak je wytwarzano.
Tak jak kiedyś w dawnych czasach czerpano papier, tak, tak teraz też pokazujemy młodzieży, jak to ma wyglądać. Najmłodsi się bardzo interesują takimi rzeczami. Jest to Zabawa ucząc i, i na pewno jest to jakaś forma taka rekreacyjno-ucząca.
Były też drastyczne usługi, oczywiście z przymrużeniem oka.
I ludzie biją brawo, hurra, fajny zawód. Jestem tutaj na żołdzie Lubania, lubańskim katem. Kto do mnie przyprowadzi e, niewierną żonę, e, męża, przeniewiercę, jeżeli ktoś ma kredyt niespłacony, zawsze może do mnie przyjść. Ja za jednym zamachem e, jego problemy rozwiązuję.
Także lokalne stowarzyszenia włączyły się w tworzenie Dni Historii Lubania.
Przy okazji Dni Lubania w P T T K i P T S M Lubań i Jelenia Góra zorganizowały konferencję Mijające krajobrazy Lubania. Na tej konferencji było siedmiu prelegentów. Bardzo ciekawe tematy poruszono, między innymi temat garnizonu wojskowego, temat kolejnictwa, temat restauracji i winiarni lubańskich, temat kopalni Siekierczyny, Wesołówka, Zaręba.
W rynku można było wybić pamiątkową monetę lubańską i zabrać do domu po udzieleniu prawidłowej odpowiedzi na pytanie dotyczące historii Lubania. Jak się okazuje, Lubań będzie miał swoją aleję gwiazd, ale historycznych.
Wzorem innych miast chcemy stworzyć tak zwaną ale-, galerię gwiazd, czy też znanych postaci, które niegdyś odwiedziły Lubań. To będzie taka galeria osób historycznych. Dzisiaj faktycznie druga tablica Anny Jagiellonki. Wcześniej wmurowaliśmy tablicę z Janem Kapistranem, a jak zapowiedział dyrektor muzeum, w przygotowaniu są już kolejne oczywiście tego typu tablice. Ma ich docelowo powstać około dwudziestu, bo też tyle osób znanych, znanych z historii w Europie i na świecie tu w Lubaniu gościło.